Bagi, czy ty wiesz?
Wiem, wiem.
Boogie, a czy ty wiesz?
Ja jestem wszechwiedzący, ja wiem wszystko. Oczywiście, że wiem, durne pytanie.
A, sorry. A czy wy, wierni widzowie, wiecie?
Może im powiesz, a może im powiecie, co mają wiedzieć?
Że... Że, że...
Właśnie, czy wy wiecie co?
No ja wiem, ty wiesz, oni wiedzą, pani wie.
Że, że...
Jeśli pytam ich, czy oni wiedzą,
Nie mają kryształowej kuli, by wiedzieć, o czym mają wiedzieć.
to ich poinformuj.
Ja czy ty, a może on?
Ja zarzucam wędkę, jestem zajęty.
Moczysz badyla?
Tak. Ale ciągnie.
<laughs> Po kolanach chyba. Kalesony trzeba było ubrać.
Wow, wow, nie dam rady.
Ale słabo dzisiaj bierzą. E, no, bierzą ryby, strasznie słabo dzisiaj.
Bierzą ryby. <laughs> Słabo bierzą. Dobra, to, ale...
<laughs> Poczekaj.
To, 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 to mówcie o tym, co my wiemy, ale widzowie nie wiedzą.
E, ekipa TheBBRcast w naszym składzie Bager, Rejken, Boguś przeniosła się na nowy kanał TheBBRgameplays i tam będziecie mogli znaleźć nasze najnowsze filmiki z Minecrafta oraz innych gier. Także,
Super, mega, hiper produkcje.
także jeśli <laughs> lubicie nas oglądać, to serdecznie zapraszamy do przenoszenia się z nami i...
I to wszystko. A no tak, nowe konkursy tylko na nowym kanale. Choć nadal się nazywamy TheBBRcast. To jesteśmy na kanale TheBBRgameplays.
Teraz wszyscy wiedzą.
No tak.
Te robaki są jakieś takie dziwne, może po prostu...
Zalej robaka, zalej robaka.
Chin. Chin akurat je kupiłem.
<laughs>
I ryby nie biorą.
Zapomniałeś o tym robaku.
Dupa.
Chyba twoja.
<laughs> Buki, e, kostki to ty tam nie złowisz.
O.
<laughs> To co, żegnamy się?
No, dobra, trzymajcie się, hej.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Trzymajcie się, hej.
TheBBRgameplays.